Towarzystwo Patriotyczne imienia Mikołaja Reja, Sławomir Popławski. Witam serdecznie wszystkich polskich patriotów. W dzisiejszym odcinku jeszcze raz przyjrzymy się szczegółowiej pojazdowi 4x4 z Autosana. I ja tutaj zatytułowałem ten odcinek Karpatia z Autosana, bo chciałbym, proponuję, nie ma jeszcze wybranej nazwy, ale chciałbym, żeby taką nazwę mogła właśnie ta maszyna posiadać. Nie Tatra, Czesi mają Tatrę, a my moglibyśmy mieć Karpatię na tych właśnie podzespołach Tatry. Autosan, czyli zakład w Sanoku jest na Podkarpaciu, a więc tutaj myślę, że Karpatia byłaby świetną nazwą. Ok, ale najpierw zachęcam do wstępowania w szeregi Wojska Polskiego, w szczególności do Wojsk Obrony Terytorialnej. Jest to piąty rodzaj sił zbrojnych. I no, bardzo jesteśmy wdzięczni za to, że bronicie naszej wschodniej granicy i jesteśmy murem za polskim mundurem. Ok. Na MSPO, czyli Międzynarodowym Salonie Przemysłu Obronnego w ubiegłym roku 2021 zobaczyliśmy taktyczny pojazd wielozadaniowy, tak to też niektórzy określają, 4x4 marki Autosan, spółki córki Huty Stalowa Wola, owoc współpracy z czeską Tatra Export na mocy umowy z poprzedniego MSPO 2020 roku. I tutaj Państwo sobie możecie przeczytać dane techniczne tego wozu. Nie przedłużając, idę dalej. Nowy nośnik umożliwia jednocześnie rozwiązanie problemu ze zunifikowanymi artyleryjskimi wozami dowodzenia i artyleryjskimi wozami rozpoznania dla wszystkich systemów artyleryjsko-rakietowych. WR-40 Langusty, armatohaubicy samobieżnej Dana, haubicy samobieżnej Kryl i być może WR-300 Homar, jeśli gorąco kibicuję, żebyśmy rzeczywiście większą ilość zakupili i w ogóle spolonizowali amerykańskich Himarsów jako naszych polskich Homarów. No i oczywiście może to być też Ta Karpatia 4x4 może być zastosowana również w gąsienicowej artylerii Krab. Czemu nie? Nie musi to być droga od razu tylko platforma gąsienicowa. Bardzo wstępne szacunki mówią o zapotrzebowaniu programów artyleryjskich na nowe pojazdy 4x4 na minimum 172 wozy, plus co najmniej 41 wozów 6x6. Jest to kapitalnie ważna sprawa, ponieważ pojazd bazowy 4x4 jest modułowej konstrukcji. Czym jest systemowe rozwiązanie modułowego podwozia linii wysokomobilnych ciężarówek Tatra 815 bez wdawania się w specjalistyczne zawiłości o charakterze technicznym? Fundamentem konstrukcji jest centralna rura średnicy 40 cm, składająca się z modułów, pomiędzy którymi w kulistych stalowych obudowach montowane są przekładnie zębate, przenoszące siłę z umieszczonych wewnątrz rury wałów napędowych na wahliwe półosie. To proste, ale bardzo skuteczne rozwiązanie zmniejsza straty mocy, zwiększa bezawaryjność i upraszcza serwis. Każde koło zawieszone jest niezależnie, co oznacza, iż pojazd z takim podwoziem pokonuje nierówności nieomal nie odrywając kół od podłoża. Doskonała dzielność w terenie wychodzi. Konstrukcja ta pozwala się nieomal dowolnie wydłużać nawet do 12 razy 12, dokładając kolejny segment z mostem. Huta Stalowa Wola chce uzyskać tą bardzo prostą drogą pojazd 6x6, pierwotnie planowany na potrzeby wozów dowodzenia dla kołowych dywizjonów artylerii samobieżnej i rakietowej. Niektóre rozwiązania T815 są w podwoziu armatohaubic Dana. Pozostaną one w linii jeszcze co najmniej kilkanaście chyba lat, więc jest sens inwestować w doposażenie dywizjonów DAN w nowoczesne komponenty dowodzenia i rozpoznania. Można przyjąć, że główne charakterystyki polskiej odmiany Patriota II, na razie pojazdowi nie nadano polskiej nazwy, czyli czeska jest tutaj Patriot II, są co najmniej na takim samym poziomie, jakim może pochwalić się czeska konstrukcja. O tej zaś wiadomo prawie wszystko.
Patriot 2 osadzony jest na podwoziu T815-7. Może być napędzany silnikiem wysokoprężnym Tatra T3C 928 o mocy 300 kW lub Cummins ISL o mocy 270 kW. Oba współpracują z siedmiobiegową skrzynią biegów Allison 3200 SP. Prędkość maksymalna tego czeskiego pojazdu Patriot 2 110 km na godzinę, zasięg 700 km. DMC pojazdu, czyli dopuszczalna masa całkowita 18 ton. Ładowność 4,9 tony przy masie własnej 13,1 tony i drugim poziomie ochrony balistycznej, a 3,6 tony ładunku i 14,4 masy własnej przy trzecim poziomie ochrony balistycznej, co też jest wynikiem bardzo dobrym. Istnieje możliwość zabudowy na stropie ZSMU, czyli zdalnie sterowanego modułu uzbrojenia, z karabinem 7,62 mm lub WKM 12,7 mm. Lub można dać tam obrotnicę albo plus też, albo plus, wyrzutnie granatów dymnych, czujniki OBRA, a nawet zdalnie obsługiwaną wieżyczkę z armatą automatyczną. Rozstaw osi wynosi 3650 mm, długość całkowita 6695 mm, szerokość 2,55 metra, wysokość 2,8 metra. Prześwit może się zmieniać w zakresie 260 do 430 mm. Wyjściowy wynosi 360 mm. Za sprawą to się dzieje centralnego systemu, nie, przepraszam, inaczej. To jest kolejna myśl. Za sprawą centralnego systemu pompowania kół rozmiaru 14R20.
Załogę wozu stanowi dwóch żołnierzy. Przestrzeń wewnętrzna części ładunkowej pozwala przewozić kolejnych 6 żołnierzy lub stosowne wyposażenie specjalistyczne, rozpoznawcze, elementy stanowiska dowodzenia itd. Bonusem decyzji będzie impuls o charakterze gospodarczym. Strona czeska będzie dostarczać stronie polskiej dół, czyli układ jezdny z ramą, napędem i układem przeniesienia mocy oraz hamulcami, kołami, jeszcze kilka takich tego typu szczegółów. Huta Stalowa Wola, korzystając ze swego zrobotyzowanego kompleksu spawalniczego, będzie wykonywać pancerne korpusy wozu. Finalny montaż będzie się odbywał w Autosanie, znanym dotychczas z produkcji autobusów. Wbrew dość często wyrażanym ocenom, Autosan posiada znaczne rezerwy potencjału produkcyjnego, nie tylko powierzchni w obiektach produkcyjnych, jak i znaczący poziom kompetencji technicznych, jak spawanie stali specjalnych gatunkowych. Huta Stalowa Wola deklaruje, iż cały ciąg technologiczny związany z dostarczaniem Wojsku Polskiemu jakże potrzebnych pojazdów opancerzonych 4x4 nowej generacji może ruszyć już nawet w tym roku, 2022. Ma mocne deklaracje strony czeskiej odnośnie jej konkretnego zaangażowania. Zapotrzebowanie nawet istnieje na 500 takich pojazdów, bo Huta Stalowa Wola deklaruje, że poza podstawowymi funkcjami nowego pojazdu, jak artyleryjski wóz dowodzenia i artyleryjski wóz rozpoznawczy, jest realne przystosowanie go dla wojsk specjalnych i żandarmerii. Rozpoznawczy może też być dla wojsk lądowych, czy artyleryjski niszczyciel czołgów, jak również wozy dowodzenia, w obronie przeciwlotniczej różne zestawy lekkie może używać, w siłach powietrznych może mieć zastosowanie, sapersko-inżynieryjnych, walki radioelektronicznej, no i w końcu w WOcie. Dziękuję za uwagę.